Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Jestem w Parku Narodowym Durmitor w Czarnogórze. Spędzę tutaj jakiś tydzień. No i przy okazji testuję obiektyw piętnaście trzydzieści pięć ze światłem dwa osiem oraz mocowaniem R F, fotografując krajobrazy. Jeśli jesteście ciekawi, jakie są moje wrażenia z użytkowania tego obiektywu, to zapraszam do oglądania. Zacznę sobie tradycyjnie od budowy samego obiektywu. Obiektyw, jak widzicie, jest dosyć spory, no i dosyć dużo waży, bo jest to osiemset czterdzieści gramów. Naprawdę czuć go w ręce i kiedy się z nim pracuje, szczególnie podczas filmowania, vlogowania z ręki, no to czuć, że jest to po prostu kawałek solidnego obiektywu. Jednak biorąc pod uwagę, że jest to szeroki kąt, zoom i to ze stałym światłem dwa osiem kryjący pełną klatkę, no to jak najbardziej zrozumiałe jest to, że musi on po prostu swoje ważyć i musi mieć pewną określoną wielkość. Ale chętnie też zobaczyłbym w przyszłości obiektyw ze światłem cztery o takim samym zakresie ogniskowych, który byłby mniejszy, lżejszy i przy okazji tańszy. No ale już wracając do tej konstrukcji. Sam obiektyw jest wykonany z tworzywa sztucznego, ale jest to tworzywo dobrej jakości, takie solidne, twarde. Myślę, że tutaj dobrze on będzie znosił jakąś pracę w trudnych warunkach. Jest też solidnie uszczelniony. Ja tutaj podczas tego wyjazdu fotografowałem nim w pyle, w jakimś takim kurzu i nic się z nim nie działo, nic tutaj nie skrzypi, pomimo że obiektyw, jak widzicie, delikatnie się wysuwa podczas zmiany ogniskowej, ale nawet kiedy tutaj nam powchodzą jakieś kamyczki czy coś, to się nic z tym specjalnie nie dzieje, więc myślę, że te uszczelnienia są na naprawdę wysokim poziomie, jak na obiektyw profesjonalny przystało. Z przodu znajdziemy e, soczewkę oraz gwint na filtry osiemdziesiąt dwa milimetry. Bardzo mnie cieszy, że jest tutaj normalne mocowanie filtrów pomimo szerokiego kąta, e, z czego też podczas tego wyjazdu często korzystałem, zakładając chociażby filtr polaryzacyjny czy gęste filtry szare. E, gwint jest co prawda dosyć duży, no ale niestety przy takim obiektywie no, musimy się z tym liczyć. Poniżej mamy pierścień funkcyjny, jak we wszystkich praktycznie obiektywach, z mocowaniem R F. Bardzo wygodna rzecz, ja lubię go używać na przykład do zmiany I S O. Wtedy mam wszystko pod ręką, chodzi on z delikatnym klikiem. Poniżej znajdziemy pierścień do zmiany ostrości oraz pierścień do zmiany ogniskowej. Obydwa chodzą z fajnym, takim przyjemnym oporem. Naprawdę czuć, że obiektyw jest solidnie wykonany. Myślę, że ostrość manualnie w takim obiektywie będzie zmieniana raczej rzadko. No ale dobrze, że taka możliwość oczywiście jest. Jeśli chodzi o zmianę ogniskowej, to obiektyw, tak jak już mówiłem wcześniej, delikatnie się wysuwa. Trochę szkoda, że wysuwa się on na najszerszym kącie, na piętnastu milimetrach.
a nie na trzydziestu pięciu, no bo myślę, że, że po prostu fajnie jakby było na odwrót, wtedy częściej, myślę, takim obiektywem fotografujemy jednak na piętnastu milimetrach i mielibyśmy taką bardziej zwartą obudowę, no ale nie jest to jakaś, jakaś duża odległość tego wysuwania, więc nie uważam, żeby to był jakiś duży problem. Poniżej znajdziemy dwa przyciski, jeden to włącznik i wyłącznik stabilizacji, o stabilizacji powiem sobie jeszcze więcej za chwilę, a drugi przycisk to e, zmiana z autofokusa na manual focus, dobrze, że jest to pod ręką. Na dole już mamy metalowy, solidny bagnet, dużą uszczelkę i to jest w zasadzie tyle, tutaj nie ma co więcej mówić. E, konstrukcja, tak jak mówię, jest solidna, dosyć taka ciężka, duża, zwarta, e, jak na obiektyw dwa osiem przystało. No i tyle. Przechodzimy sobie teraz do użytkowania. Aparat testowałem z Canonem R pięć, który jest moim głównym aparatem podczas całego tego wyjazdu. E, oprócz tego obiektywu używałem też obiektywu siedemdziesiąt dwieście ze światłem cztery, również od Canona. E, sam zakres ogniskowych piętnaście trzydzieści pięć jest mega uniwersalny. W takiej fotografii krajobrazowej, przyrodniczej sprawdza się on rewelacyjnie. Na piętnastu milimetrach zrobimy bardzo szerokie ujęcia właśnie takich rozległych widoków, a trzydzieści pięć milimetrów no to jest standard, który możemy wykorzystać robiąc streeta, jakieś ujęcia gdzieś w miastach, fotografując ludzi na ulicach. No trzydziestka piątka to jest bardzo uniwersalna, również ogniskowa i mając taki zakres od piętnastu do trzydziestu pięciu milimetrów w jednym obiektywie, sprawia to, że większość naszych potrzeb jest e, po prostu zaspokojona. Do tego obiektyw siedemdziesiąt dwieście, który jest uzupełnieniem do jakichś węższych kadrów. No i taki zestaw dla mnie przynajmniej zaspokaja dziewięćdziesiąt procent moich potrzeb fotograficznych podczas takiego wyjazdu za granicę w podróży. Dwa obiektywy, jeden szeroki zoom, drugi trochę węższy teleobiektyw i to jest wszystko. piętnaście milimetrów też świetnie sprawdzi się oczywiście podczas filmowania, kiedy chcemy szczególnie nagrywać siebie podczas wyjazdu, no to oprócz naszej twarzy będzie też widać dużo tego, co jest po prostu za nami. Kolejna kwestia to stabilizacja obrazu. Obiektyw ma stabilizację obrazu, oczywiście synchronizuje się ona z bardzo dobrą stabilizacją w Canonie R pięć. No i razem pozwala na fotografowanie z czasami jedna czwarta czy nawet jedna druga sekundy z ręki. Jak dla mnie jest to rewelacyjny wynik, świetnie sprawdza się w sytuacjach, kiedy nie chcę bądź nie mogę wyjąć statywu i muszę po prostu zrobić zdjęcie z ręki, wtedy ta stabilizacja pomaga. Oczywiście również świetnie sprawdza się ona podczas filmowania, szczególnie kiedy vlogujemy, filmujemy z ręki. Jedyne, na co trzeba uważać, to trochę, e, kiedy filmujemy na najszerszej ogniskowej, mogą pojawić się takie delikatnie drgające boki, więc po prostu na to e, warto zwrócić uwagę. Może wtedy pomóc po prostu odrobinę mm, zwężenie tej ogniskowej, żeby nie filmować na przykład na piętnastu milimetrach, a na osiemnastu, wtedy te drgające boki nie są tak mocno zauważalne, ale nadal ta stabilizacja zarówno przy filmie, jak i przy zdjęciach bardzo, bardzo pomaga i jest ona dużą zaletą tego obiektywu. To, na co jednak trzeba zwrócić uwagę, jeśli mówimy o stabilizacji obrazu, to kiedy fotografujecie ze statywu, polecam jednak tą stabilizację wyłączyć, bo zdarzało mi się podczas tego wyjazdu, że fotografując ze statywu na długim czasie naświetlania, e, zdjęcia przez stabilizację były delikatnie rozmyte, no bo ona próbuje mimo wszystko jakieś tam drgania wybierać. E, no a kiedy wyłączyłem stabilizację obrazu i robiłem zdjęcia e, po prostu z samowyzwalaczem, to zdjęcia wychodziły wtedy idealnie ostre, więc na to warto zwrócić uwagę i o tym trzeba pamiętać. Autofokus w tym obiektywie sprawdza się rewelacyjnie. Obiektyw ustawia ostrość od dwudziestu ośmiu centymetrów, zrobimy nim jakieś detale na trzydziestu pięciu milimetrach, kiedy podejdziemy, no to da radę jakiś detal nim sfotografować.
E, jeśli mówimy o autofokusie ciągłym i pojedynczym, to obydwa działają rewelacyjnie. W przypadku ciągłego ta ostrość jest śledzona bardzo płynnie, szybko, bez problemu nadaje się on do filmowania, do vlogowania. E, no, sprawdza się bardzo dobrze, jak zresztą większość obiektywów czy, czy nowych aparatów od Canona. E, jeśli chodzi o zdjęcia z trybem pojedynczym autofokusa, no to tam jest również bardzo szybko, celnie w punkt. Tutaj nie ma się kompletnie do czego przyczepić. Nie bałbym się robić tym obiektywem jakichś zdjęć seryjnych, sportowych, po prostu czasem robi się jakieś na szerokim kącie zdjęcia sportowe gdzieś blisko jakichś poruszających się obiektów. Poradzi sobie z tym bez najmniejszego problemu. No i po prostu, no nie będę tutaj dłużej przeciągał, autofokus w tym obiektywie jest rewelacyjny i tutaj na pewno na to nie będziecie narzekać. Nieważne, czy użycie go z R pięć, czy R sześć, czy jakimś innym korpusem z tych nowych bezlusterkowców Canona, będzie to działało świetnie. Teraz nagrywamy szybki test vlogowania z ręki. Trzymam aparat za obiektyw, nie mam tutaj żadnego dodatkowego statywu, więc tak wygląda obraz na piętnastu milimetrach. A teraz zobaczycie, jak wygląda obraz na trzydziestu pięciu milimetrach, więc widać, że tutaj ten zakres jest naprawdę duży i podczas takiego vlogowania będzie to bardzo uniwersalny obiektyw. Kolejna kwestia, no to możecie sprawdzić, jak działa stabilizacja obrazu podczas właśnie takiego filmowania z ręki. W tym momencie mam wyłączoną całkowicie cyfrową stabilizację obrazu, mam tylko stabilizację w body plus stabilizacja w obiektywie, no i możecie jak to zobaczyć, jak to sobie działa na najszerszym kącie. Teraz dodatkowo uruchomiłem stabilizację cyfrową w body. Ma ona niewielki crop, ale myślę, że też dosyć mocno pomaga i bardzo fajnie współpracuje z tą stabilizacją zarówno w obiektywie, jak i ze stabilizacją matrycy. Więc kiedy mamy aż tak szerokokątny obiektyw i ten crop delikatny przy stabilizacji cyfrowej nie jest dla nas jakimś szczególnym problemem, no to myślę, że warto tej stabilizacji cyfrowej użyć, bo z tego, co ja widziałem, no to faktycznie ten obraz jest jeszcze bardziej stabilny i bardzo dobrze to działa. Więc podsumowując, kiedy mamy taki aparat z tym obiektywem, no to vlogujemy z ręki, bez żadnego gimbala. Wszystko działa naprawdę świetnie i myślę, że ten obraz wygląda dobrze. Teraz niestety nie mogę pokazać Wam, jak wygląda on na przysłonie dwa osiem, bo e, no jest zbyt jasno, a w tej chwili nie mam przy sobie filtra gęstego, żeby nakręcić na obiektyw. No ale przy dwa osiem, no wiadomo, że to tło za mną byłoby znacznie bardziej rozmyte i moja twarz byłaby jednak całkiem dobrze odizolowana od tła. Teraz przechodzimy sobie do Lightrooma, gdzie pokażę Wam kilka ciekawych zdjęć, które udało mi się wykonać podczas tego wyjazdu i na ich podstawie omówimy sobie samą jakość zdjęć, którą jesteśmy w stanie osiągnąć tym obiektywem.
Jesteśmy już w Lightroomie. Tutaj jak zwykle pokażę Wam kilka surowych plików, żebyście sami mogli zobaczyć, jak ten obiektyw pracuje. Pierwsza rzecz, którą należy zrobić po wrzuceniu zdjęć z tego obiektywu do Lightrooma, to uruchomienie profilu samego obiektywu. Tutaj mamy profil Corrections i tutaj znajdujemy sobie ten obiektyw piętnaście trzydzieści pięć R F. Jeśli nie macie tego ustawionego automatycznie, u mnie jest tak, że kiedy wrzucam zdjęcia w Lightrooma, to automatycznie ten profil jest sczytywany. I co nam to daje? No po pierwsze redukuje nam winietę, a po drugie redukuje nam dystorsję, czyli dwie podstawowe wady optyczne mamy od razu zredukowane. No tak to w tej chwili działa, że większość producentów optyki jednak stawia na korektę winiety i dystorsji później w oprogramowaniu. No i dystorsja jest w tym obiektywie naprawdę mała, nawet bez tej korekty ona nie jest jakaś bardzo mocna, jak na obiektyw szerokokątny wygląda to naprawdę dobrze. Natomiast to, co się na pewno rzuca w oczy, to bardzo duża winieta, ale również jak widzicie jest ona całkiem nieźle korygowana, chociaż można było się pokusić o jeszcze, jeszcze większą jej korekcję, ale można to oczywiście zrobić manualnie, jeśli Wam ta e, winieta przeszkadza. Przechodząc już do pozostałych wad optycznych, bo mówię o dystorsji, o winiecie nie będę się więcej tutaj wypowiadał, no bo można to skorygować sobie prosto automatycznie. A jeśli chodzi o inne rzeczy, no to jak to wygląda? Tutaj mam zdjęcie na szerokim kącie, jest to szesnaście milimetrów, mocno przymknięta przysłona jedenaście. No i to, co na pewno się rzuca w oczy, to że obiektyw bardzo dobrze pracuje pod światło. No i jest to ogromna zaleta, mamy mały spadek kontrastu, praktycznie no akurat na tym zdjęciu nie ma żadnych blików, może tutaj jakaś mała plamka się pojawiła, ale nie ma jakichś takich ostrych, jasnych blików. Oczywiście można czasem złapać takie bliki, kiedy macie bardzo ostre światło, ale w większości przypadków obiektyw naprawdę dobrze radził sobie z pracą pod światło, no co w fotografii krajobrazowej jest bardzo ważne, bo, bo często fotografujemy jednak z tym słońcem w kadrze. Tutaj mam inne przykłady pracy pod światło. Kolejny przykład, tutaj już widzicie, te bliki się udało złapać, no ale jest to jakaś taka wyjątkowa sytuacja, kiedy słońce mamy w samym rogu kadru, jest ono bardzo ostre, a mimo to te bliki będzie się dało tutaj usunąć, nie są one dramatyczne, a w większości przypadków aż tak źle nie było, no bo kolejny przykład zaraz Wam pokażę. Tutaj również mamy słońce w kadrze i praktycznie zero blików, jakiś jeden tutaj taki minimalny też bez problemu do usunięcia, więc ogólnie jak na tak szerokokątny obiektyw uważam, że pod światło pracują naprawdę dobrze. Teraz zobaczmy sobie, jak sytuacja wygląda z samą ostrością. Tutaj mamy szerokokątne ujęcie, piętnaście milimetrów, najszerszy kąt, przysłona cztery, czyli trochę przymknięta i tak zazwyczaj przy krajobrazie przymykam ją bardziej, ale tutaj akurat fotografowałem z ręki, no i miałem dosyć krótki czas naświetlania, więc ta przysłona była tak w miarę otwarta. Możemy sobie tutaj trochę te światła przygasić, żeby to lepiej wyglądało, troszeczkę sobie cienie wyciągnąć. Tutaj jak widzicie również słońce było może nie takie ostre, ale też zdjęcie pod światło i żadnych problemów z blikami. No i teraz jak to wygląda z ostrością. Mamy stuprocentowe powiększenie, no i na środku kadru jest już na przysłonie cztery naprawdę ostro, tutaj do niczego się nie można przyczepić. No a zobaczmy teraz, jak wygląda to na brzegach. Kiedy przejdziemy sobie do brzegów kadru, to widać, że ten spadek ostrości tutaj oczywiście jest, no i jest to zupełnie normalne w obiektywach szerokokątnych, one no ten spadek ostrości mają praktycznie zawsze na brzegach i tutaj nie jest inaczej. Nie jest on jakiś może bardzo duży, ale tutaj już przy samym brzegu widać, że ta ostrość jednak nam gdzieś ucieka. Tak jak mówię, jest to normalne i myślę, że nie ma co tutaj się specjalnie do tego czepiać. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z ostrością na w pełni otwartej przysłonie. Tutaj mam przysłonę dwa osiem na tym zdjęciu i tutaj bardzo fajnie widać na tym zegarze e, Jak sytuacja wygląda z ostrością? Widać tutaj dokładnie każdy detal, każdy mały szczegół tego obrazu. No a jest to w pełni otwarta przysłona, więc uważam, że naprawdę obiektyw z ostrością radzi sobie bardzo dobrze już od w pełni otwartej przysłony, nie trzeba go przymykać, ale i tak w przypadku krajobrazu zazwyczaj będziemy stosować przysłony osiem, jedenaście, coś z tego przedziału. Możemy sobie jeszcze inny fragment kadru zobaczyć, tutaj również mam jakieś dewocjonalia i też widać, że naprawdę szczegółów, detali jest tutaj mnóstwo, to jest maksymalne powiększenie. Tutaj też na pewno dużą robotę robi czterdziestopięciomegapikselowa matryca w Canonie R pięć, no ale do szczegółowości ostrości nie można mieć, myślę, żadnych zarzutów, pomimo tego spadku ostrości na brzegach. Jeśli chodzi o detale, to oczywiście można fotografować na trzydziestu pięciu milimetrach, jesteśmy w stanie podejść w miarę blisko. Oczywiście nie będzie to fotografia makro, ale bez problemu jakieś takie podróżnicze kadry, jakieś detale można sobie łapać i również na trzydziestu pięciu milimetrach na w pełni otwartej przysłonie obraz jest całkiem ostry i nie można mieć, myślę, do niego żadnych większych zarzutów. Tutaj mam kolejny jakiś detal, kawałek łódki. Lubię czasem takie minimalistyczne kadry z podróży, podobają mi się. I tu również zdjęcie robione na trzydziestu pięciu milimetrach. Tutaj przysłona akurat przymknięta, jedenaście. Również zdjęcie bardzo ostre, przypominam, że jest to surowy plik, więc jak widzicie obiektyw bardzo uniwersalny, od szerokich kadrów po, po detale można nim fotografować. Tutaj mamy takie szerokie ujęcie na miasto Kruje, w którym zatrzymaliśmy się na trzy noce, spaliśmy w hotelu. To był najbardziej luksusowy nocleg podczas całej podróży, jedyny nocleg w tak jakby dobrym hotelu. Chcieliśmy trochę odpocząć i okazało się, że najlepszy widok na miasto jest właśnie z okna naszego hotelu, a w zasadzie z balkonu. Mieliśmy najlepsze miejsce do fotografowania całego miasta, więc kiedy byście byli w Kruje, to polecam hotel Panorama, bo jeśli się tam zatrzymacie, to będziecie mieli zdecydowanie najlepszy widok na zdjęcia krajobrazowe tego miasta. Tutaj jak widać środek również bardzo ostry. Nieważne, czy mamy tutaj jakieś elementy z przodu, czy, czy dalej w kadrze, one są ostre. Jest to przy, przymknięta przysłona f osiem, e, więc tutaj również myślę nie ma na co narzekać. Na pewno można było trochę ściągnąć sobie detali ze świateł i mimo, że to jest surowy kadr, to wygląda on już naprawdę e, nieźle. Tutaj mamy kolejne zdjęcie i tutaj widać właśnie potęgę też tej matrycy i, i tego obiektywu. Jest to przysłona osiem i tak naprawdę gdybym ja wykadrował na sam ten kościół, to jest on tak ostry i ma tyle w sobie detali, że spokojnie mógłbym tak mocno na stu procentach skadrować i mieć zdjęcie samego budynku. A jest to dużo szerszy kadr, więc widzicie, nieważne czy mamy obiekt blisko przedniej soczewki, czy daleko, kiedy fotografujemy na w miarę przymkniętej przysłonie, tak jak tutaj przysłonie osiem, to wszystkie plany i z przodu, i z tyłu są bardzo ostre, więc do takiej fotografii krajobrazowej myślę, ten obiektyw nadaje się rewelacyjnie. Również nie widzę tutaj żadnych problemów z aberracją chromatyczną w górach, na tych kontrastowych elementach nic się nie dzieje. Tutaj jeszcze możemy sobie trochę światła ściągnąć na tym zdjęciu.
Jak widzicie, tutaj żadnej aberracji chromatycznej nie widać, więc myślę, że tutaj obiektyw również z tą wadą radzi sobie całkiem nieźle. Tutaj na pewno trzeba było trochę zwiększyć rozpiętość tonalną na tym zdjęciu, ale sam kadr, myślę, jest całkiem ciekawy. Teraz przechodzimy do ostatniego zdjęcia. E, tutaj również chciałem pokazać, e, jak bardzo blisko można podejść do fotografowanego obiektu. Tutaj mamy krowę, e, możemy sobie trochę świateł ściągnąć. Chciałem zrobić zdjęcie bardzo blisko, podchodząc do niej, żeby mieć ją na pierwszym planie i do tego rozległy krajobraz z tyłu. Całkiem się to udało osiągnąć, więc widzicie, że obiektyw pozwala na, na takie rzeczy. Również widzicie, tutaj pierwszy plan jest bardzo ostry, to jest przysłona jedenaście, a również to, co jest z tyłu, jest całkiem ostre. Więc podsumowując, uważam, że obiektyw jest dobry optycznie, bardzo ostry na w pełni otwartej przysłonie, bardzo ostry na przymkniętej przysłonie. E, oczywiście mamy mały spadek ostrości na brzegach, ale to w szerokim kącie jest normalne. Bardzo dobrze pracuje pod światło, poza jakimiś wyjątkami to, to tych blików praktycznie nie ma, albo są one bardzo niewielkie, e, więc tutaj za to duży plus. Na winietowanie i, i dystorsja, jak widzieliście, są dobrze korygowane programowo, więc nie uważam, żeby to też był jakiś problem w tym obiektywie. Więc podsumowując, uważam, że optycznie jest to świetne szkło, jak na L-kę przystało.
Czas na szybkie podsumowanie tej recenzji. Obiektyw jest rewelacyjnie wykonany, ma świetną stabilizację obrazu i bardzo dobry autofokus. Sama jakość obrazu też jest na bardzo wysokim poziomie, więc myślę, że naprawdę w tym obiektywie nie ma się do czego przyczepić. Jest to świetne, uniwersalne urządzenie i każdy fotograf, który potrzebuje uniwersalnego, e, jasnego zooma ze stałym światłem i do tego szerokokątnego, no to powinien sięgnąć po ten obiektyw. Przede wszystkim powinni nim zainteresować się fotografowie właśnie krajobrazowi, fotografowie architektury, e, czy osoby filmujące na szerokim kącie. E, Jedyna uwaga jest taka, że chętnie zobaczyłbym właśnie obiektyw o takich samych ogniskowych, ale ze światłem cztery, który byłby mniejszy, lżejszy i tańszy, tak samo jak jest w przypadku obiektywu siedemdziesiąt dwieście. Mamy wersję dwa osiem dla tych najbardziej wymagających oraz wersję siedemdziesiąt dwieście ze światłem cztery, którą mam tutaj ze sobą i która również jest świetna. Więc mam nadzieję, że Canon tak samo zrobi w przypadku szerokokątnego zooma i niedługo zobaczymy taką konstrukcję, wtedy chętnie ją przetestuję i byłaby to też na pewno bardzo fajna propozycja. A dla osób e, najbardziej wymagających, no jest ta konstrukcja ze światłem dwa osiem. Jeśli ją kupicie, to na pewno nie będziecie narzekać. Linki do tego obiektywu zostawiam Wam w opisie tego materiału. E, jeśli chcecie zobaczyć, jak ten obiektyw pracował w terenie, jak robiłem nim zdjęcia, no to zapraszam Was do sprawdzenia relacji z całego mojego wyjazdu na Bałkany, która niedługo również się pojawi. Tutaj zrobiłem taką typowo techniczną recenzję, jak zwykle, skupiając się na samym obiektywie oraz na pokazaniu Wam zdjęć w Lightroomie. A jeszcze do tego będzie relacja z całego wyjazdu, gdzie pokażę Wam typowo już pracę w terenie podczas fotografii krajobrazowej. Myślę, że powinno Was to zainteresować. Jeśli e, chcecie, no to zachęcam Was do sprawdzenia. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie nam łapkę w górę, bo to nam zwiększa zasięgi. Sprawdźcie mojego Instagrama, na którym teraz na pewno przez długi czas będą się pojawiały zdjęcia z całego wyjazdu na Bałkany, bo zrobiłem tutaj mnóstwo, mnóstwo naprawdę świetnego materiału, więc zapraszam Was Na dole znajdziecie link do mojego Instagrama. Obserwujcie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć!